Jedziesz ze swoim dzieckiem samochodem wieczorową czy nocną porą i nagle spotyka cię to.
O, jestem właśnie teraz na, na siódemce. Zobaczcie, co się dzieje. W centrum kryzysowym nie chcą nam pomóc. Stoimy tu już bardzo długo i będziemy pewnie stali może i do rana. Samochody nam zasypuje, tak jak widać. Więc może ktoś pomoże, wyślę to do centrum, może gdzieś na sto dwanaście ten filmik i się ktoś zlituje nad tymi ludźmi. O, jak samochody wyglądają, żeby jakoś to nam pomóc.
To zdarzenie sprzed raptem kilku dni, a rekordziści stali w tym korku nawet osiem godzin. Warto by się zastanowić, jak się przygotować do takiej sytuacji, co trzeba mieć w samochodzie na taką ewentualność, gdzie w perspektywie może być utknięcie z dzieckiem nawet na kilka godzin. Ja już organizuję sobie taką torbę, aby choć trochę ułatwić sobie czekanie w zimnym samochodzie, dopóki nie będę mógł pojechać dalej. A co według Ciebie powinien zawierać taki plecak czy torba na kryzysowe sytuacje? Daj znać w komentarzu, bo kto wie, może uratujemy dzięki temu komuś zdrowie, a może nawet życie. Dzięki, że jesteś i obserwuj po więcej podobnych treści. Pozdrawiam. Cześć!